Jesteśmy na dworcu w Gorzowie i wyruszamy do Katowic po Mercedesa. Mamy godzinę 2:36, jesteśmy w Poznaniu i wsiadamy do ostatniego pociągu do Katowic. Także za jakieś 5 godzin będziemy na miejscu i zobaczymy naszego Mercedesa. Dotarliśmy do Katowic, jest godzina 7:41. Idziemy właśnie do pana, który nam tego Mercedesa będzie sprzedawał.
Czasu polskiego pamiętam.
Tak, czasu polskiego oczywiście.
Nie przy ludziach.
Idziemy do tego pana, który nam będzie go sprzedawał, bo był tak miły, że po nas po prostu przyjechał, nas zabiera na oględziny i no nie.
Ale nie tym Mercedesem przyjechał. Przyjechał służbówką, żeby zobaczyć, jak na zimno pali.
Także bardzo, bardzo, bardzo profesjonalny pan sprzedawca.
Bardzo miły gest.
No i mamy naszego dieselka 2,5. Zostało nam jeszcze 200 km do domku.
220.
No, 220. Jak na razie, bez żadnych awarii. Wszystko idzie bardzo dobrze.
Włączyliśmy klimę, bo trochę ukrop się zrobił.
Tak. <laughs> Takie są uroki jazdy autem bez klimatyzacji przy 28 stopniach? Chyba tak.
No, chyba jakoś tak będzie. Na korbotroniku.
Dojechaliśmy na miejsce bez awarii. Podróż była naprawdę przyjemna. Mimo małych niedogodności w postaci luzów na układzie kierowniczym i bijących tarcz hamulcowych podczas hamowania. 124 naprawdę się sprawdził. Biorąc pod uwagę jego wygląd i to, że to naprawdę niskobudżetowy projekt, byliśmy przygotowani na to, że jednak w połowę drogi będziemy musieli wzywać lawetę, ale udało się naprawdę dobrze. Trasa przebiegła bardzo szybko, bez żadnych przygód. Także naprawdę jest to samochód, któremu można zaufać. Jak sami wiecie, jakiś czas temu kupiliśmy legendarnego Mercedesa W124 z silnikiem diesla. Silnik o pojemności 2,5 litra, wolnossący, pięciocylindrowy, o oznaczeniu seryjnym OM602. Dzisiaj zajmiemy się wymianą podstawowych filtrów i oleju silnikowego. Zaczniemy od wymiany filtra powietrza. Odpinamy klipsiki.
Wymiana filtra jest banalnie prosta. No, coś mi się to zablokowało. Proszę, teraz ręka mi się zablokowała. <laughs> Uwielbiam te porównania. I powtórka z rozrywki. Ważna informacja, o której zapomniałam Wam powiedzieć przy zmianie filtra powietrza. Pod nim znajduje się filtr wstępny paliwa. Wygląda w taki sposób. My go teraz nie wymienialiśmy, ponieważ tydzień temu mieliśmy małą awarię na trasie i pękł nam wężyk. No i od razu wymieniliśmy go razem z wężykiem. Natomiast warto wymieniać go przy filtrze paliwa. Filtr powietrza mamy już zmieniony. Pamiętajcie, że warto też wytrzeć puszkę od filtra z kurzu i z tego brudu, który tam ewentualnie został. Zabieramy się teraz za zmianę filtra paliwa. Bierzemy 19 i odkręcamy. Filtr paliwa wyciągnięty. Filtr paliwa mamy już zalany propą, o czym warto pamiętać, żeby nie mieć problemu później z odpaleniem. A teraz powiem Wam o również bardzo ważnej rzeczy, a mianowicie wymianie uszczelek w śrubie. Do każdego filtra dodawane są małe uszczeleczki, których no nie bójcie się wymieniać, bo to jednak jest warto. Także zaczniemy od zdjęcia starych.
Teraz, żeby założyć nowe, zamoczymy je trochę w ropie, żeby złapać poślizg. I wkładamy filtr paliwa. Zabieramy się teraz za wymianę filtra oleju. Tutaj będzie troszkę więcej zabawy. Bierzemy trzynastkę i odkręcamy. Teraz zabieram się za odkręcenie osłony silnika. Tutaj mała ciekawostka. U nas ta osłona jest plastikowa, ale w niektórych egzemplarzach wychodziły nawet metalowe. Zabieramy się za odkręcenie śruby od miski olejowej. I teraz przedstawię Wam mały trik, żeby nie szukać później śruby w misce z olejem. Uwaga. Bierzemy trytytkę i zakładamy na śrubę.
Olej mamy już spuszczony. Pamiętajcie, żeby przed zmianą oleju rozgrzać silnik. Wtedy olej robi się rzadszy i łatwiej go spuścić. Warto również odkręcić korek wlewu oleju i wyciągnąć bagnet, żeby szybciej nam ten olej przepływał. Wkładamy nowy filtr oleju. Zalewamy filtr czyściutkim nowym olejem. Profesjonalnie powinniśmy użyć do tego lejka, ale postaram się trafić w dziurkę.
Dobra, lej.
Teraz na pewno trafię.
Zobaczymy, czy wejdzie.
<laughs> Mi świecisz czy sobie? <laughs> Dobra, gdzie my mamy te tutaj? Została nam wisienka na torcie, czyli zalanie go olejem. <laughs> Chodzi! I wymianę oleju mamy za sobą. Dziękuję Wam za oglądanie tego filmiku. Jest to mój pierwszy filmik, także jeszcze się uczę i jest duży stres. Ale zapraszam Was do subskrybowania mojego kanału i na pewno coś nowego się na nim pojawi.
To nie ja jestem tutaj od trafiania w dziurkę. Silnik o pojemności 2,5 litra, pięciocylindrowy, wolno ssący, o oznaczeniu seryjnym O6. <laughs> Jak wiecie, jakiś czas temu kupiliśmy legendarne W124 z silnikiem 2,5 diesla, wolno ssącym. <laughs> Jeszcze raz.